Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia ósmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku Sąd Okręgowy w Toruniu w składzie tu obecnym po rozpoznaniu sprawy Bartosza orzeka. Punkt pierwszy. Oskarżonego Bartosza uznaje za winnego tego, że działając w krótkich odstępach czasu w wykonaniu z góry powziętego zamiaru w dniu drugiego października dwa tysiące piętnastego roku około godziny osiemnastej na klatce schodowej przy ulicy Heweliusza trzy w Grudziądzu, używając przemocy polegającej na uderzeniu płytą kamienną w kształcie pięciokąta o wymiarach piętnaście centymetrów na piętnaście centymetrów i na trzy centymetry w głowę małoletniego Bartosza poniżej lat piętnastu i zasłaniając mu usta ręką oraz grożąc mu pozbawieniem życia, zmusił go do przemieszczenia się nad Błonia nad Wisłą, gdzie dopuścił się dwukrotnego zgwałcenia poprzez odbycia stosunków oralnych w ten sposób, że wkładał swojego członka do ust pokrzywdzonego oraz brał do swoich ust jego członka, przy czym spowodował u pokrzywdzonego obrażenia w postaci zasinienia skóry <clears throat> w okolicy czołowej prawej, a także rozstrój zdrowia psychicznego na okres poniżej dni siedmiu. Wymierza mu karę ośmiu lat pozbawienia wolności.
Teraz prokuratura rozpatrzy wszystkie aspekty, zostanie przeanalizowana, przeanalizowane wszystkie te elementy wyroku, które sąd ogłosił i zostanie powzięta decyzja co do ewentualnego złożenia środków odwoławczych. Niemniej na tym etapie mogę tylko powiedzieć, że wyrok i wymierzona przez sąd kara w sposób znaczny nie odbiegała od wniosków prokuratury, także tym bardziej będziemy musieli wnikliwie przyjrzeć się temu wyrokowi i zadecydować, czy, czy będziemy ten wyrok kwestionowali, czy uznamy ten wyrok za słuszny.
Pani prokurator, sąd postanowił, że po odbyciu kary przez oskarżonego nie wyjdzie on na wolność, tylko trafi do zakładu psychiatrycznego zamkniętego.
Tak, w związku z tym, że artykuł dziewięćdziesiąt trzy litera G, paragraf trzy kodeksu karnego przewiduje w przypadku przestępców skazanych za takie czyny, za jakie został skazany oskarżony dzisiaj na sali, sąd obligatoryjnie stosuje taki środek zabezpieczający, czyli po odbyciu kary oskarżony w istocie, a już później skazany, trafi do takiego ośrodka zamkniętego, gdzie na bieżąco będzie monitorowany przez biegłych psychiatrów i to oni na bieżąco będą zdawali sprawozdania ze stanu aktualnego zdrowia skazanego i będą podejmowali wspólnie z sądem decyzję co do dalszego stosowania tych środków zabezpieczających.
Na chwilę obecną e, jesteśmy świeżo po wydaniu wyroku, w związku z czym ocenę sytuacji pozostawiam sobie na dalszy etap. Na chwilę obecną moja klientka e, nie jest do końca usatysfakcjonowana, usatysfakcjonowana treścią tego e, rozstrzygnięcia. Nie ukrywam, że żądania w zakresie wysokości kary pozbawienia e, wolności z naszej strony były wyższe.
Może pani pani zdradzić?
Pozost- w pozostałym zakresie, jeżeli chodzi o dalsze rozstrzygnięcia co do środków zapobiegawczych i innych elementów, to tak, w tym zakresie wyrok Sądu, Sądu Okręgowego w Toruniu jest zgodny z naszymi wnioskami i, i, i w takim zakresie na pewno środek odwoławczy nie będzie wnoszony. Natomiast co do wysokości kary pozbawienia wolności, nie mam jeszcze stanowiska mojej klientki, będziemy tą kwestię rozważać.